Zróbmy taki mały sprawdzian. Pomyśl o tym, co posiadasz, co masz, co otrzymałeś, co stało się twoją własnością w sensie materialnym, ale także w sensie duchowym, relacyjnym i tak dalej. I bo święty Paweł dzisiaj bardzo wyraźnie mówi, co masz, czego byś nie otrzymał. Czy w twoim myśleniu, czy w moim myśleniu była taka kategoria, to wszystko jest darem? To, co mam, od moich skarpetek, poprzez moje pieniądze, poprzez moje relacje, to wszystko jest darem Pana Boga. Jeżeli uświadomimy sobie, że tak właśnie jest, to wtedy nie ogarnie nas pycha, czyli takie pomyślenie, to moje, to ja to zrobiłem, to dzięki mojej inteligencji, mojemu sprytowi, moim decyzjom podjąłem pewne rzeczy. To cię uchroni przed pychą, czyli porównywaniem się z innymi ludźmi po to, żeby im udowodnić, że nie są tak dobrzy jak ty. Pycha jest jednym z najpotężniejszych grzechów. Jest zaliczona do katalogu 7 grzechów najcięższych, najbardziej śmiercionośnych. Pomyśl, pomyśl, czy warto iść w tę stronę. I pomyśl, co masz, czego byś nie otrzymał.